Szanowni Państwo, odbyło się bardzo ciekawe i pasjonujące posiedzenie Rady zwołane z tym tematem na prośbę pana prezydenta, mianowicie gospodarowanie wodą na obszarach wiejskich w Polsce. Bardzo szeroko rozumiane, zarówno zasoby wody, jej dostępność dla celów rolniczych, komunalnych, przemysłowych, rekreacyjnych, również zarządzanie zbiornikami, wodami śródlądowymi, w szczególności dla potrzeb akwakultury. Również jakie działania władze polskie podejmują, by zwiększyć zatrzymywanie wody, retencję, by uzyskać cel, który rząd sobie określił jako zwiększenie z 6,5% zatrzymywanej wody z opadów na terenie Polski do 15%. My jesteśmy krajem o coraz większym deficycie wody. Nie jest to jeszcze bariera, która nie jest możliwa do powstrzymania i odpowiedniego zabezpieczenia wody dla potrzeb gospodarki, w tym przede wszystkim rolnictwa. Nie jesteśmy krajem subsaharyjskim czy Hiszpanią, gdzie trzeba stosować praktycznie nawodnienia, by uzyskać plony, ale problem niedostatków wody zaczyna być już coraz bardziej dostrzegalny. Szczególnie, że objawia się w drastycznych suszach, w szczególności tych, które dotyczyły lat 2018 i 2019. To była w roku 18, kiedy również na mnie spadły obowiązki związane z ratowaniem polskiego rolnictwa przed dramatem suszy. Uważa się, że to jest największa susza od 100 lat. Więc pomoc w takich okresach jest szczególnie ważna. Ale jeżeli nie będziemy umieli zatrzymywać wody, jeżeli ona bezproduktywnie spływa do Bałtyku, to tylko sobie możemy czynić wyrzuty. Woda powinna być zatrzymywana przede wszystkim tam, gdzie w postaci opadów dociera do ziemi, czyli zarówno w glebach, w chłonnych glebach, które mają dużą ilość substancji organicznej, bo wtedy one działają jak gąbka i pochłaniają, zatrzymują wodę, zapobiegając i erozji, która jest spowodowana przez wody płynące, również zatrzymując wodę dla potrzeb roślin. Musimy również zwiększyć retencję W małych zbiornikach, podpiętrzając stawy, jeziora, zatrzymując wodę w małych ciekach wodnych, również wykorzystując do tego istniejące systemy melioracyjne. Dość powiedzieć, że przez dziesiątki lat melioracja była kojarzona z odwadnianiem, z osuszaniem, a meliorare po łacinie jest to poprawianie, ulepszanie, czyli tam, gdzie trzeba odwadniać, to odwadniamy. Tam, gdzie trzeba wodę zatrzymać bądź ją dostarczyć, tam to powinniśmy czynić. Więc zwróciliśmy też uwagę na ogromne problemy, które w tej chwili zgłaszają zresztą rolnicy je od dawna, że zajmowanie się nawet niewielkimi spiętrzeniami, powiem to w sposób bardzo jakby obrazowy, jeżeli woda płynie rowem melioracyjnym, który jest uporządkowany, który jest zabezpieczeniem przed ewentualną powodzią, to jakich wielkich wymagań trzeba, żeby przegrodzić ten rowek, czy przy pomocy jakichś prostych zastawek drewnianych, czy jakichś prowizorycznych, czy też nawet upraszczając to, kładąc worki wypełnione ziemią. To są proste czynności, które mogą sprawić, że woda będzie zatrzymywana, będzie podsiąkała również w okoliczne pola. Okazuje się, że nawet te ułatwienia, które udało się wprowadzić kilka lat temu, powtórzone i wzmocnione przez ministra Kowalczyka w kwietniu tego roku, udało się zwiększyć możliwość kopania stawów o powierzchni do 5000 m2 i 3 metrów głębokości wyłącznie na zgłoszenie. Okazuje się, że nie, że żeby to zgłoszenie wykonać, to do Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej trzeba dostarczyć również różnego rodzaju analizy wpływu na środowisko. Jeżeli rolnik chce wykopać studnię, by pozyskiwać wodę do nawodnień, a na znacznym obszarze Polski tych wód, które są w poziomach wodonośnych parędziesiąt metrów pod ziemią, jest wystarczająca ilość również i do potrzeb nawodnieniowych. Oczywiście to nie wstrzymuje retencji powierzchniowej, bo dzięki temu ta woda przenika wolniej czy szybciej, ale przenika do wód podziemnych, zasilając te zbiorniki podziemne. Natomiast żeby wykonać prostą inwestycję, by wykopać czy wywiercić studnię na głębokość tam parudziesięciu metrów, to trzeba stertę dokumentacji, pozwolenia, by uzyskać pozwolenia z regionalnych zarządów gospodarki wodnej. Jest to mitręga, to są koszty, które powodują, że bardzo wielu ludzi zdeterminowanych odchodzi od urzędowego uzyskania pozwolenia na kopanie czy wiercenie studni, robiąc to na dziko, poszerzając szarą strefę poboru wody. A jednocześnie Te działania, które rolnicy mogliby podejmować, samorządy, ale również inni użytkownicy poprzez współpracę właśnie na obszarach wiejskich, są często tymi przepisami środowiskowymi utrudniane. Ja przypomnę i chcę to mocno podkreślić, że sprawa gospodarowania wodą jest i była szczególnie ważna dla prezydenta Andrzeja Dudy. Ona była jednym z leitmotivów również kampanii wyborczej pana prezydenta. Wtedy na prośbę prezydenta podjąłem się jako minister rolnictwa koordynacji kilku resortów, 4 resortów i instytucji również innych, by przygotować ustawę o retencji, o małej retencji. Ja nie dotykam w tej chwili dużej retencji korytowej czy specjalnych zbiorników, która w Polsce jest również potrzebna. Jest niestety blokowana przez organizacje nazywające się ekologicznymi, które chcą wręcz rozebrania wszystkich stopni wodnych w Polsce, rozmontowania wałów chroniących przed zalaniem nieruchomości ludzkie gdzieś w pobliżu rzek. Nie o tym mówię. To trudno dyskutować z kimś, kto nie rozumie niczego z wielkich osiągnięć człowieka, cywilizacji ludzkiej w zakresie gospodarowania wodą. Mówię o małej retencji, właśnie o tej, którą w systemach melioracyjnych, czy otwartych, w rowach melioracyjnych, czy w systemach zamkniętych, drenarskich możemy realizować przez system zastawek, czopowania tej wody, zarządzania tą wodą. Była przygotowana ustawa, która bardzo upraszczała przepisy, która bardzo wiele z tych prostych działań, tych niewielkich budowli hydroinżynieryjnych pozwalała realizować wyłącznie na zgłoszenie. Ustawa niestety nie nabrała dalszego biegu i nie jest realizowana. Napotykamy, i mówię to bardzo otwartym tekstem, na opór ze strony Wód Polskich, które z jednej strony są niewydolne w tych procedurach udzielania różnego rodzaju zgód i zezwoleń, a jednocześnie nie chcą uproszczenia tej całej procedury, jakby bojąc się, że nie będą miały czym się zajmować. Zgłosimy ministerstwom te sprawy, które wymagają rozstrzygnięcia na poziomie również Ministerstwa Rolnictwa. Będziemy kontynuowali Rozmowy na temat wody, bo na jednym spotkaniu to jest tak obszerny temat, że mowy nie ma, żeby to wszystko poruszyć, ale rozdzielimy to na kilka tematów. Przedstawiciele organizacji rolniczych słusznie zresztą zgłosili uwagi co do nielogiczności rozwiązań wspólnej polityki rolnej wymuszonych na Polsce w postaci tak zwanego Krajowego Planu Strategicznego, no, zaakceptowanych przez Polskie Ministerstwo Rolnictwa, nielogiczności, które sprawiają, że pola będą przesychały, nie będzie retencji, choćby wymóg utrzymania 80% powierzchni w każdym gospodarstwie pod tak zwaną okrywą roślinną do wiosny następnego roku. To jest jakiś absurd, który uniemożliwia zbudowanie racjonalnego płodozmianu na przykład u tych, którzy uprawiają buraki cukrowe, ważną roślinę w Polsce. Rolnicy zwracają uwagę, że jeżeli po żniwach, które w Polsce są coraz bardziej przyspieszone, część zbóż kłosowych młócimy już pod koniec lipca czy na początku sierpnia, trzeba będzie ściernisko zostawić do następnego roku. To jest zaprzeczenie absolutne wiedzy rolniczej, której może nie mają urzędnicy, ale mieli rolnicy w poprzednich pokoleniach, że pierwsze, co się czyniło po zejściu zboża z pola, natychmiast była wykonywana płyciutka podorywka, żeby przerwać parowanie, żeby ta ziemia nie wysychała przez kapilary, które tworzyły rośliny. Teraz nie, się okazuje, że to ściernisko ma być nieruszane do wiosny. Wysuszenie gleby będzie ogromne. Na dodatek potworne zachwaszczenie, którego nie wiem, jakim, bo nie wolno jeszcze przy okazji tego ścierniska odchwaszczać, jak agresywne, jak intensywną ochronę, zwalczanie chwastów wiosną trzeba będzie zastosować, żeby to zniszczyć. No gdzie jest logika? Utrzymywanie poplonów do wiosny w przypadku na przykład buraków, które będzie skutkowało koniecznością przeprowadzenia pełnej orki wiosennej, w sytuacji, kiedy my mamy coraz mniej wody z zimy, nie mamy śnieżnych zim, jest bardzo mało śniegu i chodzi o to, żeby wykorzystać te szybko ubywające zasoby wody wiosennej. Okazuje się, że żeby zasiać buraki, trzeba będzie to pole orać, czyli je wysuszyć. To jak te buraki mają sobie poradzić? Przepraszam, mówię o pewnych sprawach może znanych rolnikom, mniej znanych tym, którzy rolnictwem się nie interesują, ale te działania, które Komisja Europejska Narzuciła, są działaniami, które absolutnie nie pomagają w zatrzymywaniu wody w glebie. Tym tematem również chcemy się na mniejszym spotkaniu z udziałem ekspertów od uprawy gleby, zapewne Instytutu Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach, organizacji rolniczych zająć. Tak na marginesie, po raz kolejny pojawiła się wątpliwość, czy też pytanie zgłoszone przez prezesa Krajowej Rady Izb Rolniczych, kto jest odpowiedzialny za Krajowy Plan Strategiczny, za te nonsensy, które w nim zostały zawarte, choćby ten, o którym tutaj mówię. Innym z nich jest na przykład zakwalifikowanie rzepaku razem ze zbożami do powierzchni, która musi być ograniczona w gospodarstwie, żeby uzyskać jakieś tam wsparcie w ramach tak zwanego rolnictwa węglowego. Zboża, które pogarszają strukturę gleby, które wyciągają składniki odżywcze, i rzepak, który jest znakomitą rośliną, pozostawiającą dobre stanowisko dla rośliny następczej, zostały potraktowane jednakowo. Jest pytanie, jaki geniusz w Brukseli czy w Warszawie takie rozwiązania zaproponował, ale jak prezes Szmulewicz twierdzi, na pytanie skierowane wprost do komisarza Wojciechowskiego, kto to wymyślił, komisarz Wojciechowski stwierdził, że to strona polska zaproponowała, a ja słyszałem zapewnienia ministra Kowalczyka, że to są działania narzucone przez Komisję Europejską. Pojawiła się jeszcze jedna sprawa, którą chcę omówić, mianowicie problem kompetencyjny między dwoma ministerstwami dotyczący użytkowania rybackiego wód śródlądowych w Polsce. Zgodnie z ustawą o rybactwie śródlądowym to Ministerstwo Rolnictwa odpowiada za wykorzystanie wód śródlądowych, zarówno płynących, jak i stojących, do potrzeb szeroko rozumianej akwakultury. Zasad, które tam muszą być realizowane, odpowiedniej ilości zarybień, nieprzeławiania, udostępniania tych zbiorników do celów społecznych, między innymi do wędkowania, do rekreacji, bo to jest nasze przecież wspólne narodowe dobro. No, jest to przypisane do Ministerstwa Rolnictwa, podobnie zresztą jak w innych krajach Unii Europejskiej. No ale okazuje się, że Ministerstwo Infrastruktury, które wchłonęło wcześniejsze ministerstwo, w znacznej części poprzednie Ministerstwo Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej, uważa, że z wodami w Polsce oni zarządzają. I pojawił się ogromny problem. Dzisiaj mocno wybrzmiał w wypowiedziach rybaków gospodarujących na jeziorach, ale również Polskiego Związku Wędkarskiego, jest jakaś dramatyczna komplikacja, kto będzie wydawał zgody i podpisywał umowy na użytkowanie rybackie akwenów Czy też Wody Polskie, jak wspomniałem, nie dysponując odpowiednią kadrą, zasłaniając się brakiem pracowników w innych obszarach swojej aktywności, chcą również samemu użytkować rybacko poszczególne obwody rybackie, nie wydzierżawiając ich prywatnym przedsiębiorcom czy organizacjom społecznym. Jest tłumaczenie ze strony Ministerstwa Rolnictwa, że to Ministerstwo Rolnictwa o tym decyduje, a prawnicy z Ministerstwa Infrastruktury jakąś swoją argumentację, że to oni będą o tym decydować. Sprawa jest pilna, ona dotyczy również opłat za wędkowanie w 2023 roku. Ten czas się zbliża. Nie może być niepewności zarówno dla tych przedsiębiorców, którzy zarządzają obwodami rybackimi, często ponieśli ogromne inwestycje na zarybianie, na sprzęt, na różnego rodzaju urządzenia, które są do tego niezbędne. Zatrudniają liczącą się ilość ludzi w Polsce. To są często tereny popegeerowskie, gdzie nie ma innych miejsc pracy, to dla tych ludzi jest być albo nie być. I zbliża się koniec roku, a ci przedsiębiorcy i Związek Wędkarski również nie mają żadnej pewności prawnej, jak to będzie w 2023 roku rozwiązane. Kto będzie miał prawo dzierżawić, czy Wody Polskie zatrzymują dla siebie kolejne obwody, nie udostępniając ich na przetarg, który wyłoni najlepszego użytkownika, tylko samemu chcąc nimi zarządzać. Również jak będą wyglądały opłaty za wędkowanie w poszczególnych obwodach wędkarskich, czy regionalnie, czy też opłata dla całej Polski. Dlatego ten temat bardzo ważny, którym interesuje się również pan prezydent, który, przypomnę, jest wędkarzem, chyba mało praktykującym w tej chwili ze względu na intensywność jego obowiązków, ale niewątpliwie jest człowiekiem, który zna się na tym. Wspólnie z doradcami pana prezydenta, z panem ministrem Ćwikiem, zaproponujemy, żeby skoro ministerstwa rolnictwa i infrastruktury nie są w stanie się dogadać i z sobą spotkać na poziomie ministrów, bo tam trzeba przesądzić pewne decyzje, nie przeciągać tego, tylko ustalić najbardziej zdroworozsądkowe działania, które, jeszcze raz powtórzę, dotyczą zarówno dziesiątków tysięcy ludzi zatrudnionych w gospodarce rybackiej, ale dotyczą ponad 600 tysięcy wędkarzy w Polsce.
Zaproponujemy, żeby to pan prezydent wystąpił z inicjatywą spotkania na najwyższym szczeblu ministrów odpowiedzialnych w ramach, powiedzmy, jakiegoś poszerzonego okrągłego stołu z udziałem Wód Polskich, z udziałem tych partnerów społecznych, którzy są najbardziej tym zainteresowani, czyli środowisk hodowców, producentów ryb, bardzo ważnych również dla naszej diety, i wędkarzy, którzy w sposób amatorski, rekreacyjny zajmują się wędkowaniem. Na pewno nie zakończymy dyskusji na temat wód na jednym posiedzeniu. To jest zbyt skomplikowany i zbyt wielki program, byśmy mogli realizować. A to, że jest społeczne zainteresowanie retencją, zarządzaniem wodą, o tym świadczy między innymi inicjatywa, która pozostała w Ministerstwie Rolnictwa 2 lata temu, powstała i pozostała i jest realizowana. Mianowicie na terenie całej Polski powstają tak zwane lokalne partnerstwa wodne. W każdym powiecie, w tej chwili to mniej więcej 2/3 powiatów w Polsce jest tym objęte. To jest z inicjatywy ministerstwa, dobrze, że ta inicjatywa nie została utrącona, realizowana przez doradztwo rolnicze, gdzie wszyscy zainteresowani wodą na terenie danego powiatu, czyli spółki wodne, samorządy, organizacje rolnicze, rolnicy tworzą takie partnerstwo wodne z jakąś swoją radą, bo oni najlepiej wiedzą, jak tam zarządzać tą wodą, bo tam żyją, tam mieszkają, gdzie należy osuszać, a gdzie wprost przeciwnie zatrzymywać bądź nawadniać. Chcemy, żeby ta idea była we wszystkich powiatach w Polsce, żeby również opinia partnerstw wodnych była ważna, a może i wiążąca dla inwestycji w małą retencję, w pieniądze do uruchomienia pieniędzy czy ze środków unijnych, czy też krajowych. To jest ogromny ruch społeczny osób zaangażowanych, zainteresowanych racjonalną gospodarką wodną. Jest to realizowane na wzór takich partnerstw wodnych, które są w Hiszpanii, która ma trwałe deficyty wody, tej wody brakuje, a mimo to rolnictwo hiszpańskie, odpowiednio racjonalnie gospodarując wodą, również ma istotny udział w żywieniu produkcji żywności w Europie. Doświadczeń mamy szukać przede wszystkim w krajach, które mają istotny deficyt wody, mają tej wody znacznie mniej niż my, między innymi w Izraelu, w krajach na Bliskim Wschodzie, gdzie każdą kroplę wody się szanuje, tej wody się nie marnuje. Również wykorzystanie wody do wody, która już była wykorzystana i w postaci ścieku gdzieś bezproduktywnie trafia, ona powinna być w znacznej mierze, ta szara tak zwana woda po oczyszczeniu, być wykorzystywana również do nawodnień, tak jak to się dzieje w wielu, wielu krajach. A już poza wszystkim należy apelować do Obywateli, do nas wszystkich, szanujmy wodę. Szanujmy wodę, jest to dobro wspólne. Nie marnujmy tej wody, wykorzystujmy ją w sposób absolutnie racjonalny, bo jeżeli my ją marnujemy, to może komuś innemu jej po prostu zabraknąć. Dziękuję bardzo.